Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu na jeden wieczór zamienił się w profesjonalny wybieg modowy. Odbyły się tam lokalne eliminacje konkursu organizowanego przez Urząd Marszałkowski i Łódzki Dom Kultury. Podczas pokazu mogliśmy podziwiać stroje inspirowane folklorem województwa łódzkiego, a zaprojektowane przez panie z kół gospodyń wiejskich. Kreację oceniała m.in. Iwona Koperska, przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Dzisiejsza impreza ma przede wszystkim uwzględnić folklor ziemi sieradzkiej. Jest to pokaz mody oczywiście, gdzie elementy tego folkloru będą bardzo ważne.
Gwiazdą wieczoru był Mateusz Mijal, który zaśpiewał swoje największe przeboje. Sieradz był drugim miastem, w którym odbyły się lokalne eliminacje do konkursu. Finał już 23 marca w Łodzi. Muzycy z Filharmonii Łódzkiej wydali nową płytę. Tym razem zespół pod kierunkiem swojego dyrektora artystycznego Pawła Przytockiego zarejestrował utwory Henryka Wieniawskiego i Zygmunta Noskowskiego.
To jest nasza czwarta płyta, którą zrobiliśmy. Chciałbym tylko przypomnieć, że pierwsze płyty, które zostały nagrane, zostały od razu nominowane do Fryderyków, a jedna zdobyła Fryderyka. To jest czwarta płyta, w moim przekonaniu ona jest najbardziej dopieszczona.
Album z utworami jest już dostępny w serwisach streamingowych. Wydawnictwo zostało sfinansowane z budżetu samorządu województwa łódzkiego.
Mogę tylko powiedzieć bardzo serdecznie dziękuję.
1 marca będziemy obchodzić Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, ale już teraz poznaliśmy laureatów rejonowych eliminacji wojewódzkiego konkursu Żołnierze Wyklęci Niezłomni Obrońcy Rzeczypospolitej w Piotrkowie. Uczniom szkół podstawowych, którzy wzięli udział w zmaganiach, gratulował Zbigniew Ziemba, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Kiedy dziś zgłębiamy wiedzę na temat żołnierzy wyklętych, niezłomnych bohaterów, kiedy wymieniamy ich imienia, nazwiska, stopnia wojskowego, przywracamy im właśnie pamięć, a dzięki temu budujemy naszą tożsamość.
Nasz cykl spotkań Porozmawiajmy w Łódzkiem zawitał do powiatu łowickiego. Marszałek Grzegorz Schreiber spotkał się z uczniami zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego ze Zduńskiej Dąbrowy, by razem z nimi uczestniczyć w warsztatach Szanuję, nie hejtuję. Później przedstawił bogatą ofertę, jaką samorząd województwa ma do zaoferowania przedsiębiorcom z Łódzkiego. Podsumował również dotychczasowe wsparcie. W programie spotkania z przedsiębiorcami w Łowiczu znalazły się także wykład o strategiach wyboru modelu biznesowego oraz warsztaty ze sztuki kreowania wizerunku w sieci.